No, samorządy powiatu kościerskiego, ale myślę, że nie tylko nasze samorządy reagują na postulaty, na pomysły zarządów i dyrekcji placówek opieki zdrowotnej i staramy się, jak tylko jest to możliwe, oczywiście biorąc pod uwagę możliwości budżetowe samorządów, pomagać. No, te pomoce są no, incydentalne, one nie są stałymi pomocami, jako, jako że ochrona zdrowotna jest zadaniem własnym gminy, ale no, mimo wszystko funkcjonowanie takich placówek jak szpital specjalistyczny to jest jakby poza naszą jurysdykcją. Tak czy inaczej, dostrzegając potrzeby, no i zmiany, jakie w szpitalu zachodzą i mocno je akceptując, no staramy się pomóc, jak tylko to możliwe. My jako, jako samorządy powiatu kościerskiego no jesteśmy pełni podziwu dla aktualnej sytuacji w szpitalu. Bywało różnie. Bywało różnie, że szpital miał dość duże długi, były nad tym dyskusje, ale były to kwoty, które wychodziły poza zakres możliwości pomocowych, żeby ta pomoc była no, odczuwalna. Dzisiaj szpital jest na dobrej drodze, myślę, że nawet na bardzo dobrej drodze. Pewnie jest to zasługa wszystkich tych, którzy dzisiaj kierują szpitalem, ale także myślę, że i całej społeczności powiatu, postrzegając szpital w dobrych, różowych barwach, no każdy reaguje tak, jak widzi, jaki jest skutek. A skutek tej pomocy jest rzeczywisty, to nie są pieniądze gdzieś tam wrzucone do studni i praktycznie nie widać, co z nich też takiego powstało. Dzisiaj każda inicjatywa właśnie zarządu, pani prezes i wszystkich tych, którzy kierują szpitalem, idzie w konkrety. Za każdymi pieniędzmi są efekty, które można odczuć i które odczuwają na pewno wszyscy ci, którzy są potencjalnymi pacjentami szpitala. Dzisiaj funkcjonujący zarząd no, potrafił, potrafił jakby zrozumieć, wyczuć tempo, w jakim funkcjonują wszystkie inne struktury oprócz służby zdrowia i w to tempo się wpisuje. Zresztą to jest widać nie tylko będąc w szpitalu, ale przejeżdżając obok szpitala. Szpital raz, że wygląda inaczej, a dwa, że funkcjonuje inaczej. Ja ze swojej strony chciałbym pogratulować zarządowi właśnie takich działań i wierzę, że przyszłość przed Kościerskim Szpitalem Specjalistycznym no, jawi się w naprawdę pięknych barwach.